Post trwający dłużej niż 2 dni to prawdziwy test siły woli i dyscypliny. To właśnie poprzez dłuższy okres niejedzenia ciało wchodzi na najwyższy poziom regeneracji, a także spalania tłuszczu i uzdrawiania, ponieważ zachodzi autofagia, czyli totalne sprzątanie organizmu. Komórki zaczynają trawić uszkodzone struktury, a także toksyny, co odmładza organizm. Po 24 godzinach organizm wchodzi w stan ketozy, czerpiąc energię z twojego tłuszczu zamiast cukru. Wtedy właśnie spalamy uporczywą tkankę tłuszczową, która za nic w świecie nie chciała zejść do tej pory. Obniżamy punkt bazowy wagi, a wydzielanie hormonu wzrostu wzrasta nawet pięciokrotnie, co bardzo sprzyja spalaniu tłuszczu i budowaniu mięśni. Jeśli dołożysz do tego trening siłowy z ciężarami, wyrzut hormonu wzrostu może nawet być dziesięciokrotny. Nie bój się ćwiczyć podczas postu. Hormon wzrostu zabezpieczy twoje mięśnie i da ci niezłego powera. Przerwa w jedzeniu daje układowi trawiennemu czas na odpoczynek i naprawę, dzięki czemu zmniejszają się stany zapalne, co poprawia zdrowie skóry, stawów i całego organizmu. Zwiększy się twoja odporność. Brak jedzenia uruchamia procesy regeneracyjne w układzie immunologicznym, wzmacniając odporność. Lepsza praca mózgu i klarowność umysłu. Ketony są niesamowitym paliwem dla mózgu. Poprawiają koncentrację, pamięć i kreatywność. Dzięki postom zmniejszasz ryzyko nowotworów, bo uszkodzone i chore komórki są eliminowane, co znacznie zmniejsza ryzyko niektórych chorób. Post drastycznie poprawia wrażliwość na insulinę, co znacznie pomoże w kontroli cukru i spalania tłuszczu. Dzięki nim spowolnisz starzenie i będziesz mieć dłuższe życie. Pamiętaj, każdy post, nawet ten niezbyt długi, to krok w stronę lepszej wersji siebie.